Psycholog w Polsce ciągle jest taką tajemniczą postacią. Nie za bardzo wiemy, kiedy do niego pójść, kiedy prosić o pomoc. Z tym proszeniem o pomoc w ogóle mamy problem. Dlatego myślę, że wtedy, kiedy pojawia się diagnoza choroby onkologicznej, powinien być ktoś obok chorego, który powie mu: tak, teraz spotkaj się przynajmniej na jedną konsultację z psychoonkologiem, z psychoterapeutą. Porozmawiaj o swoich emocjach, o tym, czego się obawiasz, o, o kogo się martwisz, co byś jeszcze chciał zrobić. To pewnie by było w świecie idealnym, że y, choremu onkologicznie od początku towarzyszy psychoterapeuta, psychoonkolog. Niestety często tak nie jest. Paradoksalnie jest też tak, że ten psycholog nie jest potrzebny tylko samemu choremu. Choroba przewlekła, jaką jest choroba onkologiczna, dotyka całej rodziny. I ten psycholog pomaga przebrnąć przez chorobę zarówno samemu choremu, ale też jego najbliższym. Bo to, że nasi najbliżsi otaczają nas w chorobie opieką, że starają się nas wspierać, starają się wyszukiwać takie rzeczy, które mogą nam dodać sił, powoduje, że oni są też bardzo obciążeni. Psychologowie od lat zastanawiają się, co takiego się musi wydarzyć, żeby ktoś, kto jest dotknięty traumą, a taką traumą jest właśnie choroba onkologiczna, nowotwór, żeby wyjść z tej, z tej traumy w sposób wzmocniony, żeby mieć siłę na dalsze życie, na korzystanie z tego życia w taki sposób, jak jest to nam dane. Okazuje się, że taką rzeczą, która naj-, powinna się wydarzyć, jest otoczenie się grupą oddanych, bliskich nam ludzi. Pięć, może piętnaście osób wokół nas. Partner, partnerka, siostra, mama, brat, przyjaciółka. To są osoby, które są właśnie po to, żeby nas wspierać w okresie choroby onkologicznej. Ale oni też potrzebują wsparcia psychologa i takiego przewodnika, który poprowadzi chorego przez proces leczenia. Kiedy jesteśmy właściwie na starcie dorosłego życia, kiedy myślimy o tym, jakie ono będzie, jak będziemy budować własną rodzinę, może myślimy o dzieciach, marzymy o nich często, wiadomość o chorobie nowotworowej i o ograniczeniach, jakie ona za sobą niesie, dla bardzo wielu osób jest niesamowitą traumą. Jest właściwie wyrokiem, bo zabiera im marzenia, które budowali sobie przez kilkanaście czy może dwadzieścia kilka lat swojego życia.
Myślę, że w tych sytuacjach szczególnie ważna jest terapia i wsparcie psychologiczne nie tylko dla samego chorego, ale dla jego bliskich, może dla jego partnera. Takie rozmowy z psychoterapeutą, szukanie sensu w życiu, przemodelowywanie może trochę systemu wartości, oczekiwań i marzeń może wykrzesać siły, które są tak bardzo potrzebne do tego, żeby okiełznać nowotwór. Kiedy zastanawiamy się, jak można żyć ze stomią, jak żyć z workiem na brzuchu i nie wiemy, czy to życie nasze będzie dalej normalne, czy będziemy mogli robić te rzeczy, do których się przyzwyczailiśmy przez całą naszą aktywność, myślę, że najlepiej byłoby zapytać o poradę stomika. Ja mam to szczęście, że współpracuję w Fundacji Stoma Life z wieloma ludźmi, którzy mają wyłonioną stomię i funkcjonują z nią w sposób zwyczajny, po prostu żyją. Chodzą na spacery, spotykają się z bliskimi, odwiedzają restauracje, pracują, bawią się z wnukami albo z dziećmi. Sądzę, że ich przykład jest czymś, z czego warto korzystać. Dlatego wielu psychologów, pracując z pacjentami z chorobą nowotworową, z tymi, którzy mają mieć wyłonioną stomię albo już ją mają, często prosimy o wsparcie właśnie stomików, bo ich przykład, ich opowieść o, sw- o swoim życiu jest najlepszym wsparciem dla osoby z chorobą nowotworową, która właśnie ma wyłonioną stomię. Nasze ciało i psychika są integralnymi elementami. Nie można osobno myśleć o ciele, a osobno o psychice czy o duszy, zależy jak postrzegamy siebie. Dlatego jakakolwiek ingerencja, przekroczenie prywatności, granic, które mamy zbudowane wokół siebie, zaburzają naszą równowagę psychiczną. Taką ingerencją bardzo mocną jest właśnie operacja onkologiczna. Tutaj mówimy o operacji usunięcia odbytu z powodu nowotworu. To jest trudne przeżycie. To jest trochę poczucie straty, trochę poczucie zagrożenia, wejścia obcych ludzi w nasz wewnętrzny świat. I to wymaga ogromnego przepracowania, takiego namysłu i właśnie wsparcia opiekuna, partnera, partnerki, przyjaciela, ale też często psychologa, psychoterapeuty. Dlatego tak ważne jest, żeby osobom po operacji onkologicznej, osobom zmagającym się z nowotworem w trakcie terapii onkologicznej towarzyszył psycholog, psychoterapeuta.
Kiedy jesteśmy partnerem albo partnerką osoby, która właśnie przechodzi proces terapii onkologicznej, sami zmagamy się z wieloma problemami. Nasze życie też się wywróciło do góry nogami. Dlatego warto w takim momencie przede wszystkim zadbać o relacje, o rozmowę. Pytajmy się osoby bliskiej o to, jak się czuje, co jest dla niej ważne, ale sami też jej mówmy, jakie są nasze emocje. Nie ukrywajmy, nie udawajmy. Jeżeli nie wiemy, jak rozmawiać o chorobie z bliską osobą, poprośmy o poradę właśnie psychologa, psychoonkologa. Spróbujmy też w nasze życie wprowadzić trochę rytuałów. Wspólne picie herbaty wieczorem, oglądanie ulubionego serialu, spacery po pobliskim parku, czy może słuchanie muzyki, albo robienie jakichś prostych czynności domowych, na przykład przygotowywanie ulubionego posiłku, czy pieczenie wspólnie ciasteczek. To są elementy takie stałe, jak kotwice, które pozwolą nam towarzyszyć w sposób świadomy partnerowi w jego chorobie, być dla niego wsparciem, ale też samemu dbać o własną kondycję psychiczną. To jest też taki czas, kiedy czasami warto pobyć trochę samotnie, pobyć samemu ze sobą, na ten spacer do parku wyjść w pojedynkę, porozmawiać ze swoim głosem wewnętrznym, ze swoim ja o tym, co czujemy, co nas boli. Partner czy partnerka osoby chorej onkologicznie pełni jednocześnie funkcję opiekuna tego człowieka, tego chorego. Dlatego tak ważne jest, żeby dbał też o swoją kondycję psychiczną. Wiem, że wiele takich osób w czasie choroby swojego najbliższego człowieka prowadzi pamiętnik, w którym zapisuje emocje, w którym zapisuje jakieś wrażenia z poszczególnych dni, w których towarzyszy choremu w procesie terapii onkologicznej. To jest bardzo dobry sposób na to, żeby nadmiernie się nie skupić na chorobie, żeby znaleźć w sobie siły właśnie po to, żeby być świadomym opiekunem osoby chorej, a nie tylko jej partnerem czy partnerką. Odejście bliskiej osoby, męża, żony, partnera, partnerki, w sytuacji, kiedy nasz świat się zawalił, bo to jest taka sytuacja, kiedy dopada nas choroba nowotworowa, jest bardzo trudnym przeżyciem. Czyli zmagamy się jednocześnie z dwoma problemami, z chorobą i z odejściem tej osoby, która powinna nas wspierać, od której oczekiwaliśmy, że będzie się nami opiekowała w tej chorobie.
Myślę, że to jest taki moment, kiedy nie należy zostać samemu, kiedy właśnie trzeba szczególnie poprosić psychologa o pomoc. Może być też tak, że, że psycholog zdoła namówić osobę, która odeszła, do pracy nad związkiem, do, te, do tego, żeby jednak partner towarzyszył swojej żonie czy mężowi w trakcie choroby, żeby znalazł w sobie siłę na bycie opiekunem. To nie jest łatwa rola. I myślę, że to wsparcie psychologiczne, wsparcie dla pary, a nie tylko dla samego chorego, jest bardzo ważne w procesie terapii onkologicznej, bo może w sposób znaczący wpłynąć na jakość życia w czasie terapii. Jak żyć z chorobą nowotworową? To bardzo trudne pytanie. Nikt z nas do tego nie jest przygotowany. Często mówi się wręcz, że diagnoza choroby nowotworowej i jej zaakceptowanie potrzebuje kilku faz. Psychologowie mówią o, o różnych fazach. O tym, że najpierw się buntujemy, że jesteśmy wściekli, że szukamy jakichś alternatywnych metod leczenia, że udajemy, że tej choroby nie ma wręcz. Nie chcemy się leczyć, obrażamy się na lekarza, obrażamy się trochę na świat. Czy wreszcie jesteśmy smutni? Trzeba sobie pozwolić na przejście tych wszystkich etapów. Trzeba i warto pozwolić sobie na emocje i na pokazywanie tych emocji. To w ten sposób nasz mózg, nasza psychika stara się wyregulować to, co jest w nas, odnaleźć się w nowej rzeczywistości, żeby zmobilizować organizm do walki z chorobą, do poukładania się trochę w nowej rzeczywistości. Oczywiście, że choroba nowotworowa niesie za sobą wiele ograniczeń. Ba, niesie też cierpienie, niesie ból, niesie ograniczenia w codziennym życiu. O tym wszystkim warto rozmawiać z psychologiem. Też po to, żeby nie obciążać nadmiernie naszych opiekunów, którzy codziennie do, nam towarzyszą w chorobie nowotworowej i w procesie terapeutycznym. Psycholog też podpowie, w jaki sposób nauczyć się dobrze odpoczywać, jak dbać o rytm biologiczny, jak dbać o relacje społeczne w tym czasie, kiedy jesteśmy chorzy. To wszystko pozwoli nam na pełniejsze, lepsze radzenie sobie z procesem terapeutycznym i z życiem w czasie choroby nowotworowej.
Ostatnia faza choroby, świadomość, że odchodzimy, że nie zostało już nam dużo czasu, jest ogromnie trudna. Dla samego chorego, ale też dla jego najbliższych. I myślę, że to jest szczególny czas na ogromną intymność, na rozmowy, na bycie razem. To jest czas, kiedy sięgamy po wsparcie w naszym systemie wartości. Są tacy, którzy odwołują się w tym czasie do religii i szukają właśnie tam pocieszenia i uspokojenia. Natomiast na pewno jest to czas na dobre rozmowy, na rozmawianie o tym, co w życiu nam się wydarzyło wspólnie dobrego, co było ważne. To jest czas na uporządkowanie tego, co za nami. Myślę, że w tym szczególnym okresie zarówno chorzy, jak i ich bliscy potrzebują wsparcia psychoonkologa. To jest czas, kiedy to wsparcie ma bardzo dyskretny charakter. To nie jest często taka obecność wprost, ale właśnie sposób na poradzenie sobie ze stresem, podpowiedzenie przez psychologa e, kilku technik relaksacyjnych, takie, które pozwolą bliskiej osobie zapanować nad emocjami, nad smutkiem, nad rozpaczą i rozmawiać w sposób pełny, spokojny z osobą odchodzącą, tak żeby te ostatnie chwile miały szczególnie ważny charakter, żeby zostały z bliskimi na zawsze.